Czy słyszałyście w swoim życiu chociaż raz taką radę zadbaj o siebie? Co wtedy zrobiłyście? Jak to odebrałyście? W dzisiejszym odcinku na kanale Mama Medytuje zapraszam Was do posłuchania, jak możecie lepiej zadbać o siebie. Ja przez długi czas myślałam i rozważałam nad tym, co to właściwie oznacza, żeby zadbać o siebie. I najczęściej to słowo pojawiało się wtedy, kiedy byłam w ciąży i wtedy, kiedy wszyscy dookoła powtarzali mi, że powinnam zadbać o siebie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o takich kilku moich wnioskach i kilku radach, które chciałabym Wam dać, żebyście pamiętały o tym, jak ważne jest właśnie zadbanie o samą siebie. Pierwszy wniosek, który do mnie dotarł, to było to, że nikt nie zrobi tego lepiej niż Ty sama. I mnie na samym początku wydawało się, że to zadbanie o siebie jest równoznaczne z tym, że to inne osoby mają się o mnie w jakiś sposób troszczyć. Mają mi pomagać, mają mi coś dawać. A oczywiście było to bardzo, bardzo błędne przekonanie, które pokazało mi, że w gruncie rzeczy to ja sama doskonale wiem, czego mi potrzeba. I jeżeli to słyszę i widzę, to po prostu za tym idę i robię tak, robię to, co w danym momencie czuję, żeby właśnie o siebie zadbać. Drugi wniosek to zaufaj swojej własnej intuicji. I to było coś, co dla mnie było największym wyzwaniem, bo nie do końca rozumiałam, co, ta, co to tak naprawdę ta intuicja jest, czym, on, czym ona jest, co ona oznacza. I przez wiele lat jakby robiłam to słuchanie intuicji, jeżeli tak można to nazwać, to robienie słuchania intuicji w taki trochę, można powiedzieć, naturalny sposób. Natomiast z czasem jakby odkryłam to, że ta intuicja jest przykryta po prostu przez nasze schematy myślowe, przez nasz umysł, przez jakieś nawyki. I dopiero jak zaczęłam medytować i kontaktować się z samą sobą, to odkryłam, że ta intuicja to taki wewnętrzny, bardzo cichy, subtelny głos, który w ważnych dla nas momentach, ale też w codziennych momentach w naszym życiu podpowiada nam coś takim szeptem, subtelnie tylko raz. Natomiast to, co wychodzi z umysłu, będzie wybrzmiewać bardzo głośno i będzie się powtarzać bardzo często. Więc patrzcie i obserwujcie, gdzie ta intuicja u Was się pojawia, gdzie słyszycie ten cichy, subtelny głos, który Wam podpowiada, co w danym momencie najlepiej zrobić. Bądź dla siebie dobra i wyrozumiała. To trzeci wniosek, który też sama zaczęłam odkrywać niedawno. Nie wiem, czy tak macie, ale mam ostatnio takie poczucie, że Mimo tego, że mieliśmy do czynienia z pandemią, to świat nie zatrzymał się. On cały czas gdzieś pędzi, cały czas możemy obserwować osoby, które cały czas coś robią, cały czas jakby idą do przodu. I to generuje znowu taki element porównywania się, albo stawiania się wyżej, albo stawiania się niżej niż, niż inne osoby. Słuchanie też różnych rad, za którymi też czasami albo idziemy ślepo, nie analizując ich w żaden sposób, albo totalnie je odrzucamy, z góry uważając, że są na przykład niewłaściwe. Więc w tym byciu wyrozumiałą chodzi o to, żeby dawać sobie przestrzeń na to, że mogę, mogę po prostu usiąść, napić się herbaty, po prostu nic nie robić, po prostu mieć taki czas, w którym czuję się dobrze. Też taki czas, w którym popełniam błędy, w którym nie jestem perfekcyjna, w którym po prostu daję sobie prawo do tego, żeby, żeby odpuścić. I jestem dla siebie wyrozumiała, szanuję siebie po prostu za to, co robię i za to, kim jestem. Czwarta rzecz to znajdowanie własnego azylu, własnego miejsca, takiej przestrzeni, w której macie chwilę dla siebie. Czy też jest to w waszym domu, na zasadzie zamknięcia się w pokoju, w jakimś miejscu, gdzie po prostu jesteście same ze sobą, nawet w łazience, czy też po prostu znalezienie sobie jakiegoś zajęcia, które możecie wykonywać, na przykład gdzieś na zewnątrz, czy to jest bieganie, czy to jest jakieś, jakiekolwiek inne hobby, które daje Wam tą przestrzeń, żebyście po prostu były totalnie same ze sobą. Więc zastanówcie się, co jest jakąś formą azylu. Ostatnią rzeczą jest obserwacja siebie. Element, który moim zdaniem jest bardzo ważny i bardzo istotny w tym, żeby po prostu czuć się lepiej i żeby zadbać o to, co się z nami dzieje. Czyli w momencie, kiedy dzieje się trudna sytuacja dla nas, taka, która wzbudza na przykład frustrację albo złość, zatrzymaj się, zadaj sobie pytanie, ok, skąd się to bierze? Czy naprawdę jestem zła na tą konkretną sytuację, czy też może stoi za tym jakaś moja myśl, jakiś mój nawyk, który się przykleił do mnie już dawno, dawno temu i którego nigdy wcześniej nie zauważałam. I na początku może to być trudne oczywiście, żeby to robić, dlatego ważne jest na przykład medytowanie albo siadanie w takiej ciszy i w momencie, kiedy dzieje się taka sytuacja, po prostu odcięcie się od tego, znalezienie dla siebie bezpiecznego miejsca i przeanalizowanie tej sytuacji na spokojnie.
Ja mam takie trochę poczucie, że w momencie, kiedy jesteśmy złe, sfrustrowane albo mamy dość, bo często się tak zdarza, to nasze reakcje czasami są wymierzone przeciwko osobom, które z pozoru są niewinne, czyli naszym dzieciom albo naszym partnerom, bo akurat ta sytuacja spowodowała to, że wybuchłyśmy w tym konkretnym momencie. Ja miałam ostatnio taką sytuację, gdzie jednego dnia byłam na swojego partnera, na swojego męża mega zła, miałam ochotę się wyprowadzić po prostu z domu, po czym na drugi dzień sytuacja odwróciła się całkowicie. I, i zadałam sobie wtedy takie pytanie, czy ja tak naprawdę jestem zła i czy tak naprawdę ja chcę od niego uciec, czy w drugą stronę, czy tak naprawdę ja chcę, żeby mnie przytulił, żebym z nim szczerze porozmawiała i żebym powiedziała, co tak naprawdę mnie boli i o co mi chodzi. I to było dla mnie takie bardzo odkrywcze i sprawiło, że zaczęłam się zastanawiać, okej, kurczę, skąd te reakcje się we mnie pojawiają? Dlaczego tak robię? Dlaczego tak działam? Obserwujcie siebie. Możecie oczywiście to robić odtwarzając medytację na tym kanale, więc bardzo gorąco Was zachęcam, żeby korzystać z tego. Korzystajcie, wybierajcie te metody, które pomagają Wam dbać o siebie. Korzystajcie z medytacji. Na zakończenie chciałam Wam powiedzieć tylko tak, takie jedno zdanie, które bardzo często mnie towarzyszy. W kulturze hawajskiej mówi się o tym, że energia podąża za uwagą. Albo inaczej, że to, co mamy w środku, dzieje się też na zewnątrz. Czyli jeżeli nie zadbamy o siebie, nie zadbamy o nasz wewnętrzny spokój, to bardzo prawdopodobne jest to, że będziemy doświadczać różnych zawirowań i różnych trudnych sytuacji w naszym życiu. Pamiętaj, że tak naprawdę, gdy kochasz siebie i w pełni siebie akceptujesz, to niemożliwe jest to, że inni Cię nie kochają. Te słowa powiedziała Byron, Byron Katie i zostawiam Was z nimi do przemyślenia i do refleksji. Dajcie mi znać w komentarzach, jak Wy same dbacie o siebie, jakie metody stosujecie, co robicie. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia. Cześć!